Nauczanie domowe. osiemnastego maja. Dzieje apostolskie, dwudziesty rozdział, wersety od siedemnastego do dwudziestego siódmego. Paweł z Miletu posłał do Efezu i wezwał starszych kościoła, a gdy do niego przybyli, przemówił do nich. Wiecie, jakim byłem wśród was od pierwszej chwili, w której stanąłem w Azji. Jak służyłem Panu z całą pokorą wśród łez i doświadczeń, które mnie spotkały z powodu zasadzek żydowskich. Jak nie uchylałem się tchórzliwie od niczego, co pożyteczne. Także przemawiałem i nauczałem was publicznie i po domach, nawołując zarówno Żydów, jak i Greków do nawrócenia się do Boga i do wiary w Pana naszego Jezusa. A teraz, naglony duchem, udaję się do Jerozolimy. Nie wiem, co mnie tam spotka, oprócz tego, że czekają mnie więzy i utrapienia, o czym zapewnia mnie Duch Święty w każdym mieście. Lecz ja zgoła nie cenię sobie życia, bylebym tylko dokończył biegu i posługiwania, które otrzymałem od Pana Jezusa. Bylebym dał świadectwo o Ewangelii łaski Bożej. Wiem teraz, że wy wszyscy, wśród których przeszedłem głosząc Królestwo, już mnie nie ujrzycie. Dlatego oświadczam wam dzisiaj, nie jestem winien niczyjej krwi, bo nie uchylałem się tchórzliwie od głoszenia wam całej woli Bożej. Przebywając w Milecie, Paweł zaprosił, jak Dzieje apostolskie mówią, starszych Kościoła, biskupów, prezbiterów, być może także diakonów. Gdy do niego przybyli, dzielił się doświadczeniem i tematyka tego spotkania jest na tyle frapująca, ale też na tyle reprezentatywna, że możemy z niej wyłuskać główne zagadnienia, tak by zobaczyć, o czym powinni pasterze Kościoła mówić, rozmawiać, dzielić się wtedy, kiedy spotykają się razem, wtedy, kiedy gromadzą się, kiedy dyskutują, kiedy wymieniają swoje poglądy. W tym spotkaniu, w tej rozmowie, a równocześnie w tej zachęcie widzimy cztery główne tematy, o których mówi Paweł. Mówi najpierw o służbie Panu. I ta służba Panu ma dwie cechy. Pokorę i to jest służba, która przebiega wśród łez i doświadczeń, wśród trudności i przeszkód. Paweł ma świadomość, że bycie prezbiterem, bycie biskupem to jest autentyczne zmaganie, które wymaga tych dwóch cech.
Pokory i świadomości tego, że będzie się doświadczać trudności, będzie się doświadczać przeszkód. Ale to nie zniechęca do tej postawy, postawy służby. Drugi element tego spotkania i treść tego dzielenia to jest odwaga w podejmowaniu decyzji. Paweł to ujmuje: nie uchylałem się tchórzliwie przed właśnie działaniem, przed głoszeniem, przed podejmowaniem decyzji, przed czynieniem tego, co pożyteczne. Trudne, bolesne, czasami wymagające bardzo, ale ja się nie cofałem przed właśnie takimi decyzjami. Trzecim elementem jest nauczanie. I Paweł mówi o nauczaniu publicznym, jak i prywatnym, to znaczy na zgromadzeniu, ale i w domach. Paweł pokazuje spójność tego, co ja mówię oficjalnie i tego, czym dzielę się, czym żyję, o czym rozmawiam w domu, wśród tych, których na co dzień spotykam. Ta spójność nauczania jest cechą pasterskiej troski tych, którzy podjęli funkcję. I czwarty element to jest wzywanie do nawrócenia do Boga i wiary w Jezusa, czyli kerygmat. Obok nauczania Paweł wyraźnie to wyróżnia. <clears throat> Paweł wyraźnie akcentuje ten specyficzny sposób podejścia do drugiego człowieka, którego spotyka, czyli ewangelizacja, wezwanie, wiara i nawrócenie. Te główne tematy, takie przewodnie tego stawiania przed decyzją i zapraszania do tego, aby wszyscy uwierzyli w Jezusa. Kiedy widzimy ten wzór kapłańskich spotkań, myślę, że dla nas, księży, jest to zaproszenie, żeby tak właśnie przebiegały, aby miały takie główne rysy. A z kolei dla świeckich jest to wezwanie do modlitwy, aby właśnie tacy pasterze stawali na czele, aby pasterze tak się formowali, aby pasterze tak się umacniali nawzajem, aby ich spotkania właśnie były pełne tych czterech cech: służby Panu, odwagi w podejmowaniu decyzji, nauczania i kerygmatu, czyli ewangelizacji. Prośmy, aby Kościół był właśnie taki, pasterze byli tacy i te spotkania, zebrania, zjazdy księżowskie, biskupie właśnie miały te cechy.